Ostatnie wzrosty indeksów rozbudziły nadzieję inwestorów na kontynuację dobrego okresu i wielu z nich zaczęło zadawać sobie pytanie, czy fundusze małych i średnich spółek są atrakcyjne w stosunku do funduszy akcyjnych inwestujących głównie w duże i średnie przedsiębiorstwa. Warto spojrzeć na historię, w której okresy wzrostów wiązały się z dużo silniejszymi wzrostami indeksów małych i średnich spółek i z tym okresem mamy również do czynienia dziś. W ostatnim czasie te fundusze małych i średnich spółek, takie jak sWIG czy MIDWIG, zachowywały się zdecydowanie lepiej niż indeksy jak WIG20 czy WIG. Prawdopodobnie taki okres będzie kontynuowany, jeżeli będziemy mieli do czynienia z dalszym wzrostem indeksów. Sektor ten został bardzo silnie przeceniony w okresie ostatniej bessy i tutaj wiele spośród spółek spośród tych indeksów zostało wycenionych na tyle atrakcyjnie, że nawet dzisiaj po tym ostatnim okresie wzrostu są nadal atrakcyjne z punktu widzenia długoterminowego. Oczywiście inwestując w fundusze małych i średnich spółek należy liczyć się z tym, że jest to jakby większa zmienność i większe ryzyko. Natomiast w okresie, kiedy oczekujemy poprawy koniunktury i poprawy sytuacji na giełdzie, stanowią one doskonałą alternatywę dla tradycyjnych funduszy akcyjnych.